Procedura. 3, 2, mniej gazu. Mało. Dobra, trzecia w lewo. Nie, szukaj, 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 szukaj gazu. Tak. Dlaczego nie pojechałeś tak jak wszyscy? Wracaj się drugą. Jedziemy, jedziemy, kierownica, kierownica, do końca. Do mnie, do mnie, do mnie, szerzej, wolniej, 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 wolniej. Pełna ósemka. Pełna ósemka. Szukaj, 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 pełna ósemka. Wolniej, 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 pełna ósemka. Ciasno, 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 ciasno.
Ale trzy.
Dobra, i jeszcze raz ciasno, ciasno, wolniej, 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 wolniej. Trzymaj prawej, wchodzimy na slalom. Trzymaj prawej, wchodzimy na slalom. I to będzie tu. To będzie tu, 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 Adam!
Tak? O nie tutaj, nie tutaj, nie, nie, szerzej.
Kurwa, masz rację. Wolniej, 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 tam. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Za słup, za słup, zostaw, zostaw, zostaw. Już, już, wolniej, wolniej. Pełny slalom. Szukaj, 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 szukaj. Ręce, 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 lewa noga, ręce. Nie, nie, kurwa, gdzie? Zostaw, zostaw, jedziemy.
Ale cholera.
Gdzie ten ręczny?
Wziąłem sobie ten. Wziąłem sobie lewą nogą generalnie. Odparłem, wiesz?
Puściłeś za mocno. Jedziemy. Szukaj, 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 szukaj. Wolniej, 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 już, już. Jedziemy, jedziemy, zostaw, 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 jedziemy. Szukaj, szukaj.
Jak teraz?
W lewo, mocno w lewo. Między słupy, w prawo na metę. Wolniej, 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 wolniej.
Cholera, wyjeżdża.
Jedź, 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 szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Nie podobało mi się, tam nie było miejsca na ręcznik.
Gdzie?
Tam, gdzie nas obróciło.
Tak?